Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved dotyczącym update'u numer 256. W ostatnim odcinku mieliśmy mozazaura z siodłem tekowym, czyli z siodłem takim, który strzela laserami. Także dość zaawansowana rzecz, która służy m.in. do tego, żeby zniszczyć bazę podwodną, którą będziemy właśnie dzisiaj budować. W ostatnim update'cie wprowadzono coś takiego jak budowanie baz podwodnych. Jest to bardzo fajny system. Nie budowałem jeszcze, ale przeczytałem mniej więcej jakby opisy tych struktur, które będziemy dzisiaj budować i to może bardzo fajnie wyglądać. To będą takie jakby sześcianowe, no sześciany z próżnią w środku, która będzie jakby tą wodę wypompowywała, w której będzie można normalnie budować, trzymać dinozaury, także to będzie coś bardzo fajnego, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie ten dzwoneczek i skomentujcie, żebym widział, że chcecie więcej tych odcinków. Także lecimy, weźmiemy sobie do tego dzisiaj naszego Mozasaurusa. Jeżeli ktoś jeszcze przegapił odcinek zbudowania tej bazy, to radzę sobie obejrzeć, bo ta baza jest naprawdę bardzo fajnie zrobiona i niektóre osoby, które nie ogarniają, mogą się nie połapać, jak to wszystko jest ogarnięte. Bierzemy naszego Mozasaurusa z ostatniego odcinka, czyli naszego laserowego, nie wiem, kozaka. Nie wiem, jak w sumie może go nazwać. Możecie dać znać w komentarzach, jak go nazwać, bo przydałaby mu się jakaś tam nazwa. A my sobie tutaj gdzieś popłyniemy na dno, gdzieś głęboko. Tak mi się wydaje, że najlepiej, najgłębiej, gdzieś na takie płaskie terytorium, ale przeczytałem właśnie, że jeżeli chodzi o budowanie podwodne tych struktur, które tutaj będziemy mieli zaraz, to one jakby lekceważą, nie wiem, czy lekceważą to jest dobre słowo, ale nie zwracają uwagi jakby na kolizję z innymi strukturami na mapie, tak żeby było łatwiejsze to budowanie, no bo wiadomo, że to nie będzie łatwe, prawda? Wiadomo, że tutaj trzeba się będzie trochę namęczyć. Kurczę, nie wiem, czekajcie, bo tu jest ta wyspa, tak? Tu jest ta wyspa, tam jest moja baza i nie wiem, kurczę, gdzie tu niby to zbudować, bo fajnie, żeby to było przy bazie, co nie? Tutaj jest z kolei płytko, więc jakoś tutaj chyba dobrze by było zacząć to budować. Chcemy też, żeby to było w miarę duże, bo chcemy tutaj trzymać mozasaurusa, chcemy tu trzymać kałamarnicę, chcemy tu trzymać jakieś tam inne stworzenia. Że czekajcie, znajdziemy jakąś miejscówkę może lepszą. Aczkolwiek to budowanie dzisiaj będzie tylko i wyłącznie pokazowe. Ja sam jakby nie lubię za bardzo przybywać pod wodą, więc nie wiem, a może zróbmy tutaj po prostu. Zróbmy to tutaj, tak jak jest. A i się widzicie, wybiłem na meduzę, która za długo sobie nie pożyła tutaj. Więc tak, weźmiemy od naszego kolegi Nasz kolega nas oszukał, bo on powinien tutaj mieć te wszystkie rzeczy. Co się z nimi stało? Co ty z nimi zrobiłeś, gościu? Ty powinieneś tutaj to wszystko mieć. Dobra, poczekajcie, za chwilkę do was wrócę, bo to po prostu jest ciężkie i muszę to przytargać. Okej, nie jest to tak ciężkie, jak myślałem, więc mam na sobie 50. Oczywiście zrobione to jest na komendzie, bo żeby to wszystko zbudować, to słuchajcie, trzeba grać latami chyba. Naprawdę. Także to jest tylko, żeby wam pokazać, jak to działa, żebyście mogli sobie sprawdzić, ewentualnie zdecydować, czy warto to jest budować. Więc mamy ze sobą coś takiego, co się nazywa Vacuum Compartment. To jest taki sześcian, który się łączy z innymi sześcianami i tutaj mamy, że no stawiamy to po prostu pod wodą. Zasilane to będzie tym generatorem, który mamy już przygotowany, który jest też w bazie. No i będzie można tutaj oddychać. Natomiast to też jest to samo, tylko że to ma jeszcze taki włas, przez który tak jakby możemy sobie wpłynąć, więc ja postaram się to tak fajnie zrobić, żebyśmy mieli ten włas w odpowiednim miejscu zrobiony. Mam nadzieję, że mi się to uda. No i zaczynamy nasze budowanie. Przejdźmy może jakby tutaj najbardziej na tą stronę, jak się tylko da. Czekajcie, żeby to było jakoś równo, żebyśmy mogli w miarę dużą tą bazę zbudować i ogarnąć tak, żeby i wam to pasowało. Dobra, to wygląda w ten sposób i jakby myślałem, że trochę inaczej będzie wyglądać. I oczywiście jakby co, to tutaj, co tu było, że E? Czekajcie, bo coś tu było, że E. Unlock. Aha, unlock, no bo tutaj można wpłynąć, tak? Więc to jest tak jakby zamknięte, więc jeżeli... A czekajcie, odpłyniemy może kawałek, to to się zamknie? Nie, dobra, włączymy zasilanie, to zobaczymy, jak to działa, bo jak na razie to nie wygląda tak jak na tym rysunku na pasku, tylko jakoś tak słabo. No to są takie jakby fundamenty, ale innych rzeczy tutaj nie ma do budowania, także z tego budujemy całą bazę naszą podwodną. Oj, tutaj już, no jednak miało być troszkę inaczej z tego, co czytałem, a jednak nam tutaj zawadza te terytorium. No ale to nieważne, to mam nadzieję, że to jakoś damy radę później ogarnąć. Czekajcie, zróbmy sobie tego kilka. Zaraz tutaj wstawimy, może te zasilanie zrobimy. Chciałbym zrobić coś takiego, coś takiego, coś takiego i zobaczyć, czy mogę... O, właśnie. Dobra, super. Elegancko. I teraz tak. Dobra, no i tutaj niestety na dole nie mogę. Szkoda, bo chciałem tam jakby to zrobić. No dobra, trudno się mówi. No i tutaj jakby na dole no też nie możemy, żeby to tak fajnie wyglądało, a tutaj no niestety nam się zablokowało. Zróbmy jeszcze tutaj i za chwilkę podłączymy to do prądu, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa, czy to nie działa.
Bo to nie jest takie łatwe ogólnie chyba, jak się wydaje, ale może jednak jest właśnie łatwe. Może nie jest to jakieś mega skomplikowane. I nie wiem, na środku tutaj postawię ten generator mocy. Tutaj mamy 6. Może tutaj, bo tutaj tak jakby jest... No jest, trochę słabo działa ten kombinezon pod wodą, jak tam niechcący kliknę dwa razy spację. Tutaj jest chyba bardziej dno, tak mi się wydaje, bo tam widzicie stawia jakby pod tym, a nie nad tym, trochę nie rozumiem. A gdybyśmy dali to... Dobra, unlock. Nie, bo to chyba jest tak, że po prostu inne osoby też mogłyby tu wpłynąć. Dobra, to nieważne, nie będę już mącił. Stawiamy nasz power generator i dajemy tutaj... O kurde! No i co? Jest kozacko. Jest, ale co fajnie się zmieniło w ogóle. Hold to open. Zaraz wam... Nie unlock, tylko lock. Dobra, zrobimy coś takiego. Nie, ale super. Czekajcie, zaraz to muszę ogarnąć, bo ja się tutaj ruszyć nie mogę. Nie wiem, czy tu jest ta próżnia. Dobra, i możemy tu przejść. Chyba nie mogę przejść z tego punktu do punktu. I już wam pokazuję, na czym to powinno przynajmniej w teorii polegać. Z tego, co przeczytałem, bo sam jeszcze tego do końca nie ogarniam. Jak widzicie, wszystko nie jest zasilone. Chyba. Chociaż może i nie, tam po prawej stronie jakby one są niezasilone. Może musimy zwiększyć tutaj, tak, maksimum radius. O, i tam już się zasiliły. I teraz tak, robimy coś takiego. Set pin code, freeze. Robimy coś takiego. O. I to nam się jakby wszystkie te pomieszczenia otwierają. I we wszystkich tych pomieszczeniach jakby nie ma powietrza, tak? Więc te wszystkie pomieszczenia normalnie działają. Możemy sobie niektóre zablokować, bo tutaj jest tak jakby w nich woda, więc możemy zrobić takie duże obszary, w których byśmy trzymali również nasze wodne jakieś tam dinozaury, co nie? Czekajcie, otworzymy tutaj. Otworzymy, no otworzymy tutaj. Ale pamiętajcie, że jeżeli będzie taka osoba, która nam by to tak jakby zniszczyła, a tutaj też widzicie, możemy sobie otworzyć, ale może bez sensu, jest na przykład close. Zróbmy tak i tutaj też zróbmy close, żeby to było tak jakby trochę może ładniej. Jeżeli ktoś nam by zniszczył jeden panel, na przykład dajmy tutaj Open, no to cała ta nasza baza jest już teraz zalana, co nie? Jest już teraz zalana i jeżeli ją teraz zamkniemy sobie... Czekajcie, niechcący dwa razy nacisnąłem. O, dobra, już to zrobiłem. No i ta woda została teraz jakby odparowana. Tak samo możemy na górze zrobić, co nie? Bo na przykład ja tutaj nie będę mógł przelecieć. Trzeba tutaj zrobić jakieś chyba drabiny, coś takiego. Czekajcie, no nie mogę, bo jest zablokowane. Więc zróbmy tak. W ogóle to nie wiem jak to się... Jeszcze coś takiego jest jak freeze. I tutaj to nie wiem do końca o co chodzi, po co to jest, ale chyba po to, żeby jakby było zasłonięte to, co mamy w środku. Tak mi się wydaje, że to może być do tego. Hold i dajemy sobie unfreeze, bo to tak fajnie wyglądało. I chciałbym stąd jakby wylecieć. Czekajcie, to tak, otworzymy to. Zamkniemy. No i żeby ogólnie wchodzić do tych baz, no to mamy jakby ten hatch frame tutaj, przez który normalnie możemy sobie wpłynąć i jakby na nim wylądować, tak? Że tak jak mamy na przykład na filmach jakichś takie bazy podwodne, no to to działa na tej samej zasadzie, prawda? Czyli wpływamy sobie tutaj od spodu. Super jest to ogarnięte, naprawdę zajebiste. Dajemy sobie tak. Szkoda, że musimy to przytrzymywać, ale no jak się raz zbuduje, to później już zamykać przynajmniej możemy, wystarczy kliknąć tak na szybko. No nie jest to też jakieś uciążliwe bardzo, jeżeli już po zbudowaniu bazy mamy, to nie jest to. Tylko trzeba się przyzwyczaić do tego. Ale tak, to super to wygląda. Możemy też oczywiście sobie tutaj dodać kilka rzeczy. Za chwilkę wam to spróbuję pokazać, o czym mówię. Jeżeli widzicie, tutaj mamy taką podłogę, możemy tutaj sobie zrobić drabinę, a możemy też zrobić sobie z takim wejściem jakby, bo chyba drabina to jednak musiałaby być tutaj do tego przyczepiona, ale może niekoniecznie. Chciałbym wam pokazać jeszcze tak, że możemy po pierwsze zrobić sobie te zabezpieczenie tej bazy. Czekajcie, zrobimy tak, otworzymy to. Pyk. Pyk, dobra. Nie wiem, czy otworzyłem w zasadzie, bo chyba zamknąłem niechcący. No tutaj tak to działa, niektóre te rzeczy, że no masakra. Dobra, niechcący tak. Jak się kliknie te dwa razy S tym hełmem, no to tak to działa. Dobra, robimy coś takiego i dajemy sobie tutaj te elementy. Muszę to włączyć, dajemy później maximize. No i musimy poczekać teraz chyba 5 minut, aż to się otworzy. Możemy teraz zamknąć jakby tą barierkę, prawda? I elegancko zacząć teraz budować dalej.
Nie wiem, czy ja to dobrze tłumaczę, ale chyba rozumiecie, zresztą widzicie sami, jak to mniej więcej działa. Jak dla mnie jest to naprawdę ciekawe rozwiązanie. Chciałbym jeszcze zrobić tutaj jedną rzecz, która jest chyba bardzo ważna, czyli teleport, bo możemy się też do takiej bazy teleportować. Możemy tutaj normalnie postawić sobie łóżko. O tych dinozaurach to już wam wspominałem, że mogą być zarówno lądowe, jak i wodne, co jest no bardzo fajną sprawą. Nie wiem, jak daleko będziemy mogli budować od tego fundamentu. Tam widzicie, tam cały czas mamy jakby te wpłynięcie, że tak powiem. Tylko pamiętajcie, że też generator mocy musi być zasilany cały czas tymi elementami. One trochę kosztują, no jakby nie patrzeć, ale no to jest już rozwiązanie na naprawdę endgame, bo taką bazę zrajdować już jest chyba najciężej. Ale to jest super zrobione, kurde, i to można budować przeogromne te bazy, tylko że trzeba mieć na to surowce. A tutaj widzicie, no on coś tam blokuje, jakiś kamień. Także trochę szkoda. Ale to gdybyśmy użyli tego moda, który jakby nam... Są te mody, już wam mówiłem w poprzednim odcinku, na te kolizje, tak, żeby nam nic nie kolidowało ze sobą, typu właśnie takie strukturki, to możemy sobie takiego moda wgrać i on powinien tutaj dobrze działać. Ok, czyli czekajcie, zrobiliśmy sobie coś takiego i chciałbym tutaj zrobić na przykład teleporter. I ogólnie, jak widzicie, to jest przeogromne, więc tutaj nawet byście mogli zmieścić, nie wiem, T-Rexa, nie wiem, może nawet Titano by się zmieścił w sumie w takiej bazie, tylko po co trzymać Titano, nie? Musielibyście to <laughs> naprawdę duże zrobić zresztą. Okej, zróbmy sobie coś takiego. Zróbmy sobie coś takiego, no dużo jest ogarniania bardzo na pewno. I zacznijmy ją tak jakby obudowywać. No niepotrzebnie ją taką dużą budowałem, teraz troszkę żałuję. No, bo ona jest po prostu jakby za duża, ale dobra, no to jakoś tam się ogarnie. Ja postawię tutaj te wszystkie rzeczy i zaraz do was wrócę. Ryby. Okej, ta baza już jest zbudowana, zobaczcie, zrobiłem to przeogromnie. Naprawdę wygląda jak w filmach, bardzo podobny system, no jakbyśmy w filmach widzieli science fiction takie budowanie. Także tutaj jest zrobiony sufit z tych kubików. Tutaj mamy tą naszą platformę, natomiast musimy jeszcze to dopływ jakby, no nie wiem, dopływ powietrza otworzyć, czyli robimy coś takiego. To nam zabiera stąd wodę. Czekajcie, stąd musimy dojść tutaj. Możemy właśnie, to jest fajne, niektóre części zalać, a niektóre otworzyć. Co ja zrobiłem? Czekajcie, tutaj zamykamy, tutaj nie. Otwieramy tutaj. Gdzie jest generator? Generator jest tutaj, otwieramy tutaj.
Coś tutaj zawiodło, coś tutaj zawiodło. Albo gdzieś otwarte jest i nie jest szczelne. Coś mogłem tutaj sknocić, bo jest to, czekajcie, a gdybyśmy zamknęli tutaj, czy dalej tak będzie? No i tutaj jest ok. Czyli coś gdzieś jakby musi być chyba nieszczelność. Spoko, fajnie to jest też wymyślone. Dobra, to w takim razie ja tutaj kombinuję, muszę gdzieś jeszcze dopracować, tak żeby wam pokazać, jak to fajnie działa. Jeszcze będziemy też używać teleportera, żeby wam pokazać, że to wszystko będzie mogło istnieć. Słuchajcie, siedzę tutaj pod tą wodą już strasznie długo. Szukałem usterki, szukałem nieszczelności, ale to raczej nie o to chodzi, bo sporo mi to czasu zajęło. I myślę, że to chodzi o to, że tutaj po prostu wszędzie musi być postawiony taki, no nie wiem, taki cube, tak to nazwijmy. Co się stało? Gdzie ja jestem? No strasznie dziwnie działa ten skafander pod tym i dlatego to jakby mi nie działało, bo ja muszę tutaj prawdopodobnie wszędzie to postawić, żeby to jakoś tam funkcjonowało, bo to musi chyba z każdego po prostu jakby te powietrze, mieć możliwość tego powietrza od sycenia, nie wiem, no dobra, no nieważne, już po prostu dzisiaj długo bardzo nagrywam i brak mi słów troszeczkę. Czekajcie, jeszcze chwilę. No i tak jak myślałem, teraz już właśnie działa, wszędzie jest jakby ta woda odpompowana, że tak powiem. Tylko problem jest taki, że trzeba tutaj to wszystko otworzyć, więc też niepotrzebnie aż takie duże to wszystko budowałem. Także kwestia tego, żeby to pootwierać, a tam gdzie chcecie, żeby była woda, to możecie zrobić, żeby ta woda była. Chociaż na przykład jak tutaj się zamknę, prawda, to ta woda, tej wody nie ma tutaj. No to tak też, dobra, nieważne, bo już po prostu trochę mam dość tego, bo jest to jednak, ten system jest spoko, ale w związku z tym, że jest dopiero wprowadzony, to wydaje mi się, że ma dużo bardzo błędów. Mimo że to w miarę dobrze działa, mimo że to działa jakby dobrze, ale nie jest to po prostu, jest to ciężkie do zrobienia to wszystko, bo to kupa roboty jest po prostu. I to jakoś tam powiedzmy, że działa, co nie? I tutaj to wszystko jest otwarte już i normalnie można by było nawet tutaj jakiegoś dinozaura przenieść, co w zasadzie sobie zrobimy. Ja też się teraz przeniosę tutaj. Elegancko. Dobra, wyłączcie ten. I przenieśmy sobie tam coś. Weźmy tego konia, którego wcześniej już braliśmy. I zobaczymy, czy on się tam zmieści. Mamy też jednorożce. Dobra, on tam jest po środku, więc się nie da go. Więc weźmiemy sobie jednorożca, sprawdzimy. No i teleportujemy się.
Z jednorożcem. Mamy jednorożca pod wodą. On ogólnie, gdybyśmy... Właśnie nie wiem, jak tutaj wodę wpuścić w zasadzie do niektórych pomieszczeń. Jak to zrobić, żeby była w niektórych woda, bo... Nie wiem do końca, jak zrobić, żeby one były zalane. Chociaż nie, dobra, wiem. Po prostu one muszą mieć dostęp do wody, bo jeżeli my na przykład byśmy teraz tutaj otworzyli, no to patrzymy, co się dzieje z konikiem. Konik zalany i konik zaraz utonie. Sprawdźmy, czy mu tlen schodzi. Oxygen, no schodzi, dobra, to szybko zamykamy. I działa. Trochę to głupie, że ta woda od razu znika, nie wiem na jakiej zasadzie. Konik też się zbagował, ale jak na niego wsiądziemy, to on już jest odbagowany. I wszystko działa, także słuchajcie, no jest to fajny system, do poprawy na pewno tutaj jest kilka rzeczy, ale ogólnie działa i to jest coś fajnego. Także zostawcie koniecznie łapkę w górę, skomentujcie, dajcie znać, co o tym sądzicie. Na pewno jest to jakiś tam nowość, dodatek do gry. Jeżeli wam się podobało, też pamiętajcie, zostawcie koniecznie subskrypcję, żeby nie przegapić przyszłych odcinków. Kliknijcie na pewno dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia zawsze o nowych filmach. W opisie macie playlisty do innych serii na moim kanale, które również warto obejrzeć. A dzisiaj to już będzie wszystko. Także dzięki bardzo i do zobaczenia. Trzymajcie się na razie i cześć.